osiemset trzydziestu lekarzy na ponad dwieście piętnaście tysięcy żołnierzy, ponad sześćset nieobsadzonych etatów, trzykrotnie gorszy wskaźnik zabezpieczenia medycznego niż przewiduje to standard NATO. Tak dziś wygląda ochrona zdrowia w największej lądowej armii sojuszu w Europie. Musimy to pilnie zmienić, uporządkować, wzmocnić i dostosować do realnych potrzeb armii oraz standardów naszych sojuszników. Dlatego w Wojskowym Instytucie Medycznym, Państwowym Instytucie Badawczym przy udziale szerokiego grona lekarzy wojskowych przygotowaliśmy raport Przywrócić rangę, zatrzymać talenty. Zapraszam na konferencję, podczas której przedstawimy wnioski i konkretne rekomendacje zmian, na które środowisko lekarzy wojskowych czekało ponad dwie dekady. dwudziestego siódmego listopada, Wojskowy Instytut Medyczny w Warszawie. Do zobaczenia.
Praca lekarza w jednostce wojskowej to głównie praca administracyjna. Nie warto marnować potencjału lekarzy wojskowych. Powinni oni pracować przy pacjencie i praktykować. O tym już dwudziestego siódmego listopada podyskutujemy na konferencji lekarzy wojskowych.
Od kilku lat obserwujemy znacznie zwiększoną liczbę odejść młodych lekarzy z wojska. Rezygnują nie tylko lekarze bezpośrednio po zakończeniu studiów, ale co gorsza, specjaliści zaraz po zakończeniu specjalizacji. W dobie obecnych zagrożeń geopolitycznych jest to nieakceptowalne. Dlatego zapraszamy na konferencję dwudziestego siódmego listopada w Wojskowym Instytucie Medycznym Państwowym Instytucie Badawczym, na której przedstawimy raporty, które wykonaliśmy z analiz środowiskowych, a także zaproponujemy rozwiązania, które ma-, mogłyby poprawić sytuację kadrową.
Mamy obecnie do czynienia z kryzysem kadrowym w wojskach medycznych. Aż czterdzieści dwa procent etatów lekarskich jest nieobsadzonych. Fala odejść związana jest głównie z brakiem możliwości praktyki klinicznej oraz wykonywaniem obowiązków niezwiązanych z zawodem. A przecież chodzi o zdrowie i życie żołnierzy w dobie zagrażającego konfliktu. Zapraszam zatem na konferencję, na której przedstawimy nasze pomysły, które mogą posłużyć odwróceniu tego niekorzystnego trendu.
Czy nie pozostaje nam nic innego, jak zaakceptować szarą rzeczywistość służby lekarzy wojskowych, skoro od wielu lat nic się nie zmieniło? Zdecydowanie nie. To jest najwyższy czas na szczerą, konstruktywną debatę publiczną na temat przyczyn i rozwiązań w oparciu o rzetelną wiedzę.
Zapraszam Państwa na konferencję poświęconą optymalizacji ścieżki rozwoju lekarza wojskowego, która pogodzi ambicje indywidualne z potrzebami armii. Spotkajmy się, porozmawiajmy rzeczowo w oparciu o fakty. dwudziestego siódmego listopada w Wojskowym Instytucie Medycznym, Państwowym Instytucie Badawczym.